Z Niemiec informował o śmierci księdza Klausa.
zwanzig Mark Fünf
Pisane jest przez W, Wodsaka, nie wiem, czy czyta się przez W, czy W, Wodsak, Wodsak, kapłana kapłańskiego Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego, tak przynajmniej tam podane, bodajże z Hamburga, który zmarł
Bekennung Mark vor Ergänzung der Religion der Christen
wczoraj, otrzymałem tą informację,
Benedikt
czy wczoraj, czy w dniach bliskich wczorajszemu dniu, dniowi. Był to kapłan, który po kilka razy byłem informowany, że i modlił się za mnie i składał Najświętszą ofiarę mszy świętej, jak byłem chory, a modlił się za mnie od grudnia dwa tysiące siedemnastego roku.
Bekennung Mark Ergänzung
Także jakoś tutaj
der Religion der Christen
wiedział o sprawie za sprawą pani Marii Teresy, którą niektórzy mieli tu chyba okazję poznać, od niej jest ta wiadomość.
Benedikt Christen
Także za niego będę jutro odprawiać mszę świętą jako zmarłego.
Pulver
No i że w najbliższym tygodniu, daj Boże, w sobotę pojedziemy odbyć, czy w nocy z piątku na sobotę, czy w piątek, jeszcze jakoś się tam nie zastanawiałem specjalnie nad tym wyjazdem, jak to od technicznej strony zrobić, ale na pewno by w sobotę odbyć kolejną, będzie piątą comiesięczną pielgrzymkę z Olsztyna do Gietrzwałdu z tą ważną intencją o biskupa, o biskupów katolickich, którzy wezmą w obronę tradycję katolicką w Polsce, zwłaszcza gdy
Bekennung Mark der Religion der Christen Benedikt zwanzig Bekennung Benedikt
spotykamy się wprost z taką, bym powiedział, niegodziwością.
der Religion der Christen.